Cześć, jestem Nadal i dziś nagramy Minecrafta. Miał być już dwa tygodnie temu, ale coś nie pykło. Kiedy się naładuje, więc jeszcze... Dobra, muszę tylko zaresetować, tylko jeszcze tu się coś takiego robiło. Nie skin, gdzie się zmienia? Ustawienia, profil, to już nazwiemy oczywiście Ral przez wali. Dobra. Idziemy grać, stwórz nowy świat. Oczywiście. Dobra. Znów to zrobiłam. Dobra. Jak będzie trzy łapki w górę. Jak będzie trzy łapki w górę, to nagram następny odcinek z Minecrafta. A jak nie wiecie, tak trzech łapek po trzech po dwóch. Będę musiał nagrać bez łapek. Będę smutny. Dobra, idziemy, idziemy. Wieśniaki? No ej. No proszę nie reklam, Battle. Co to tam? A. Tak, to. O, chodź, chodź, chodź. Fajny, fajny, fajny Fortnite. No dobra, widzę. O, da się już włączyć. Sorry, że tak pobawiłem się. Pobawiłem się. Na serio, cięcie. Serio, idealnie się włączyło, kiedy skończyłem cięcie. Dobra, to po prostu o, wejdźmy tu. Mm, ale co? Długo. Dobra, zrobimy szybko. Takie to, takie to. I starczy odgłosy. Takie coś, takie, takie coś, takie coś, takie coś, takie, takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. No już najważniejszą rzecz. To ja zabiorę jeden, jeden dom wieśniakom. Lecimy szybciej. Fajnie. Wieśniak. O, z, ej, ej, stój, gościu. Można się z tobą? Ej, ty jesteś ten z zamienników? To nie ty. O, zamień. Gościu, gościu. Zamień. Nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Wow. Wow. O, ale ja nic z tego nie mam. Dobra, gdzie jest wejście do tego domu? Fajne wąsy macie.
Przepraszam, proszę pana. To jest mój dom. Pan wyjdzie stąd? Pan wyjdzie stąd, proszę. Już do widzenia. Zamykamy. Na razie będziemy tutaj mieszkali, jak wieśniacy. W wieśniackiej wiosce. To się zajmiemy więcej dopiero w następnym odcinku. Na razie wiem, że będzie nagrywana seria z Minecraft i to jest takie rozpoznanie się ze światem. I ten dom ma po prostu taki fajny. Jak się do niego wchodzi? Co się z nim? To jest woda. Jak się do tego domu wchodzi? Powiedzcie mi. Okej, okej, jestem. Krowy. Nie, to jest stone. Chyba? Chyba. Ale to chyba stone. Tak, to stone. Chyba wiem. Wow. Nie. Jak się wchodzi do tego domku? Dobra. To, to na razie chyba będzie tyle z tego odcinka. Tylko będziemy... No, będzie wiadomo, że będzie taka seria i sorry, że tak krótkiej i mało i mało rzeczy takich zrobionych. Ale to jak na tyle, to na razie. To pa. I subskrybujcie, dawajcie łapki, jak będziecie łapki w górę, to będzie więcej takiej, więc więc